Archeologia biblijna. Bramy starożytności, część szósta. Egipska brama zwana Pylonem. W Biblii przedstawiane są wydarzenia związane z wieloma starożytnymi mocarstwami, między innymi z Egiptem. To właśnie w okresie dominacji tego państwa powstał naród izraelski. W Egipcie urodził się i odebrał wykształcenie Mojżesz, któremu przypisuje się powstanie pierwszych pięciu ksiąg Biblii. Najwięcej świadectw pozwalających odtworzyć kontekst działalności Mojżesza i ucieczki Izraelitów z niewoli egipskiej wiąże się z epoką Ramessydów z dziewiętnastej dynastii. Hipoteza sytuująca biblijny exodus w drugiej połowie trzynastego wieku przed naszą erą uważana jest przez wielu badaczy za najlepszy okres na poszukiwanie początków Izraela. Istotną rolę w przypisaniu tej epoce wydarzeń związanych z eksodusem odgrywają dwa egipskie miasta, Pitom i Ramzes. Pitom oznacza dom boga Atuma, a Ramzes dom Ramzesa. Faraon Ramzes drugi postanowił stworzyć nowe centrum państwa pod nazwą Pi-Ramzes. Właśnie przy budowie Pi-Ramzes pracowali Izraelici, z których faraon uczynił niewolników. Niewolnicza praca obejmowała roboty publiczne związane z budową infrastruktury miejskiej. Izraelici pracowali bardzo ciężko przy produkcji cegieł, a także na roli. Niewolnicza praca miała na celu nie tylko pogorszenie losu Hebrajczyków i zmniejszenie ich przyrostu naturalnego. Faraon chciał, by uciemiężony lud nie zajmował się problemami tożsamości narodowej i wolności. Prawdopodobnie to z tych miejsc rozpoczął się biblijny eksodus. Wiek trzynasty przed naszą erą jest dobrym punktem odniesienia dla wyjścia Izraelitów z Egiptu, ponieważ historycy mogą sięgnąć do źródła pozabiblijnego, tak zwanej steli zwycięstwa faraona Merenptaha, syna Ramzesa drugiego z około tysiąc dwieście siódmego roku przed naszą erą. Wśród zwycięstw faraona, które na niej uwieczniono, mowa jest także o tym, że Izrael został zniszczony. Stela przynosi pierwszą, zupełnie niezależną wzmiankę o Izraelitach. W tym tekście Izraelicie to nazwa ludu, a nie kraju, co oznacza, że byli oni uważani za nomadów niezwiązanych z żadnym konkretnym terenem. Kiedy w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą umarł Seti pierwszy, jego syn Ramzes drugi był doskonale przygotowany do sprawowania władzy. Obejmował w posiadanie państwo wkraczające w okres prosperity. Do wzrostu dobrobytu przyczyniło się wydajne rolnictwo oraz kopalnie dostarczające turkus z Synaju oraz z Nubii.
W czasach pokoju faraon kierował swoją energię na stawianie wspaniałych świątyń oraz monumentalnych pomników swej chwały. Pierwszym przedsięwzięciem była rozbudowa Pi-Ramzes oraz rozbudowa kompleksu świątyń w Karnaku. Ściany zapełniono scenami przedstawiającymi zwycięstwa Ramzesa, rzeczywiste bądź wymyślone. W głównej świątyni Amona w Karnaku władca zbudował po wschodniej stronie monumentalną bramę strzeżoną przez dwa kolosalne posągi przedstawiające jego samego. W Luksorze zbudowano dziedziniec otoczony kolumnami oraz nowy pylon, najbardziej charakterystyczny element egipskiej architektury. Była to podwójna, trapezoidalna wieża o prostokątnej podstawie, zwężająca się ku górze. W starożytnym Egipcie w czasach Nowego Państwa pomiędzy wieżami pylonu znajdowało się wejście na dziedziniec świątyń. Pylony pokrywano inskrypcjami i reliefami oraz umieszczano na nich flagowe maszty. Jeśli pierwotnie pylon mógł rzeczywiście służyć do obrony dostępu do świątyni, funkcja ta zniknęła i stała się symboliczna, ponieważ pylony zostały wzniesione wewnątrz już chronionych świętych ogrodów. Część badaczy opowiadających się za historycznością tradycji o Eksodusie sądzi, że pamięć o tym wydarzeniu związana była początkowo tylko z małą grupą niewolników zbiegłych w jakimś okresie z Egiptu lub że jej źródłem są wspomnienia innych tego rodzaju ucieczek. Grupa ta stanowiła tylko część etnicznych komponentów, z których powstał z czasem biblijny Izrael. Dane archeologiczne pozwalają jednak odtworzyć kontekst historyczny i geograficzny, w jakim zrodziły się doświadczenia przodków Izraela, opisane później jako spektakularne i jedyne w swoim rodzaju wydarzenie zbawcze dokonane przez Boga na rzecz Hebrajczyków za pośrednictwem Mojżesza.